Witam Państwa. Publikacja taśm Tuska z Giertychem w roli głównej ma jeden mniej dostrzegalny aspekt. Chodzi o tajemnicę adwokacką, której Roman Giertych w wielu sprawach dotyczących korupcji polityków jest strażnikiem. Jako obrońca bowiem ma dostęp do materiałów poufnych, często kompromitujących. Informacje w tych materiałach nie zawsze mają dostateczną siłę dowodową, aby stać się częścią oficjalnych postępowań i oskarżeń, ale ujawniają kontakty, powiązania, zależności, skrywane tajemnice, które mogą być użyte do mniej lub bardziej wyrafinowanego szantażu. Tajemnica adwokacka w rękach polityka to nieoczekiwana jakość w demokracji. W demokracji, w której gołym okiem widać grę teczkami, podsłuchami, nagraniami, informacjami podsuwanymi poprzez służby specjalne. Obrońca zgodnie ze swoim etosem, jako człowiek zaufania osobistego i publicznego, posiada specyficzną wiedzę o swoich klientach. Ci bowiem ujawniają przed adwokatem wiele informacji, które nigdy nie powinny być ujawnione, nawet przed sądem. Wiedza uzyskana dzięki byciu obrońcą polityków oskarżonych o przestępstwa korupcyjne jest doskonałym instrumentem do rozgrywania niejawnych gier politycznych. Łatwo sobie wyobrazić adwokata, który obsługuje postępowanie sądowe określonego politycznego gremium, gremium realizującego przestępcze działania w ramach swoich publicznych funkcji, samodzielnie, na własną rękę albo w rozmaitych konfiguracjach towarzyskich, partyjnych i służbowych, z racji pełnienia przez polityków tych funkcji publicznie. Dzięki temu taka osoba dysponuje własną kartoteką z dossier osób sprawujących publiczne, prominentne funkcje polityczne i nie tylko. Bardzo łatwo sobie zatem wyobrazić, jakie możliwości wywierania wpływu daje wiedza zawarta w takiej kartotece z takimi informacjami. To rzecz jasna jedynie hipoteza pokazująca potencjalne możliwości sytuacji, w której nieuczciwy adwokat obsługuje jako obrońca nieuczciwych polityków. Niezależnie jednak, jak bardzo nieprawdopodobna jest taka hipoteza, to nawet nieduże jej prawdopodobieństwo zdradza, jak destrukcyjne dla państwa może być tego rodzaju możliwość.
Możliwość wykorzystywana w procesie demokratycznym, który z istoty rzeczy powinien być transparentny, gdzie można wykorzystać naciski wynikające z niejawnej wiedzy o uczestnikach i kreatorach demokratycznych procedur, co nakazuje podejrzewać, że system władzy korzystający z tego rodzaju wiedzy ma charakter mafijny. A skoro tak, to podejrzany jest nie tylko sposób zarządzania państwem, ale też prawo stanowione w Sejmie przez taki system, który ma charakter mafijny. Wszak w polskim systemie ci sami politycy mogą być posłami w Sejmie i piastować funkcje ministerialne, zasiadać w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa. Dlatego moim zdaniem nieważne jest, co panowie sobie powiedzieli w tych rozmowach i jakie kwestie w tych rozmowach poruszali. Sam fakt istnienia aktywnego adwokata i obrońcy, a jednocześnie czynnego polityka pokazuje, jak polska demokracja jest fikcją literacką, jak bardzo jest mafijna, jak bardzo nie jest władzą ludu, a jak bardzo jest władzą, która wyborców nazywa pojebami, a przedstawicieli opozycji debilami. Władzą pogardzającą Polakami, a której jedynym celem jest władza sama w sobie. Władza, która Polskę traktuje jak metaforyczne koryto. Do usłyszenia.
Zakazane. Felietony. Zaprasza Krzysztof Chmielnik.